Cześć, nazywam się Jarek Woźniak. Jestem pracownikiem lubelskiego węgla Bogdanka. Pracuję w oddziale G trzy. Jestem laureatem Aktywni w Bogdance. Moją pasją, moją, moim hobby są auta, głównie polska motoryzacja z czasów P R L u, Maluch, Fiat, Syrena, Żuk. Po prostu kocham te auta. Na ten moment pracuję przy Fiacie sto dwadzieścia sześć P, tak zwany Maluch. Ogólnie lubię gadżety z P R L u, lubię je zbierać. Nie mogę mieć wszystkich aut, jakie bym chciał, więc oprócz pasji, jaką mam, jeśli chodzi o Fiata sto dwadzieścia sześć P, o swojego maluszka, również zbieram małe autka w skali jeden do czterdziestu trzech. Oczywiście jest to polska motoryzacja. Jeśli czegoś nie wiem, sięgam do swojej magicznej książki. Siadam sobie tutaj na tych siedzeniach, które widzicie. Nie jest to miejsce przypadkowe, że akurat tutaj się pojawiłem. Są to siedzenia z Warszawy M dwadzieścia. Maluch ma również wiele zagadek. Wszystkiego nie wiem, więc czasami trzeba po prostu spojrzeć, zajrzeć do tej książki. Książka jest z osiemdziesiątego piątego roku, wygląda może słabo, ale naprawdę wiele z niej można wyczytać. Wiele razy mi pomogła, korzystam z niej bardzo często i myślę, że jest to również fajny gadżet, który świetnie pasuje do mojego maluszka, ale również, tak jak mówię, jest to bardzo przydatna lektura. Auto posiada w środku wiele gadżetów, gadżetów, które po prostu mnie cieszą, które sam dołożyłem, choćby mały maluszek, czerwony maluszek, obok którego jest zdjęcie, właśnie takim czerwonym maluchem jeździł Stefan Karwowski w filmie Czterdziestolatek. No. Chciałbym podziękować lubelskiemu węglowi Bogdanka za wsparcie, za wsparcie w mojej pasji, którą realizuję. Oczywiście jeszcze jest przy aucie wiele prac, wiele gadżetów jeszcze chciałbym dokupić i wiele przy nim zrobić. Na tą chwilę będą wymieniane części, elementy zawieszenia, które zostały kupione, zostały kupione ze środków właśnie z programu, do którego przystąpiłem, są w regeneracji. Tak jak widzicie, tutaj udało mi się dostać bagażnik. Jest to nowy bagażnik, który nigdy wcześniej nie był na aucie, dlatego go nie malowałem, nic z nim nie robiłem, po prostu taki jak jest, to taki zostanie. Czasami po prostu lubię wsiąść i przejechać się, nie tylko autkiem podróżuję, jak mamy jakieś tam zloty. Po prostu sama jazda sprawia mi przyjemność. Tak wygląda przejażdżka moim maluszkiem. Autko po trasie trafia do garażu, pod kocyk i czeka na kolejny wyjazd.